Witajcie, w dzisiejszym odcinku przedstawimy kandydatów na przewodniczącego szkoły.
Cześć, nazywam się Lena, chodzę do klasy 4A. Dlaczego powinnam dołączyć do samorządu uczniowskiego? Jestem bardzo pomysłową osobą i umiem tworzyć bardzo fajne prace. Umiem pracować zespołowo i bardzo się dogaduję z innymi. Czuję się swobodnie przed kamerą, ponieważ ona mi nie przeszkadza. Moje pomysły na zrealizowanie w szkole. Nocowanie w szkole, dzień bez piórnika, top model szkolne, konkurs na najlepszą figurę, konkurs na najlepszy ubiór w danym kolorze, tor przeszkód na sali gimnastycznej na czas, zawody szkolne w drużynach, konkurs na najlepszego nauczyciela.
Cześć, nazywam się Weronika Walicka i uczęszczam do klasy 5A. Chciałabym zostać przewodniczącą szkoły, ponieważ jestem kreatywna i zaangażowana oraz chcę mieć wpływ na życie naszej szkoły. A oto pomysły, które chciałabym zrealizować, jeśli zostanę wybrana. Dzień bez plecaka, nocowanie w szkole dla klas 4-6, plebiscyt na najlepszego nauczyciela roku, dni tematyczne, kółka zainteresowań, akcje charytatywne oraz skrzynka, do której moglibyście Wy wrzucać Wasze pomysły. Głosuj na mnie śmiało, gdy chcesz, żeby w szkole dużo się działo.
Cześć, nazywam się Marta Baranowska, mam 11 lat, chodzę do klasy 4B. Zgłosiłam się do samorządu uczniowskiego, ponieważ lubię pracować w grupie i umiem współpracować w grupie. Mogłabym porozmawiać z samorządem szkolnym, żeby w każdym tygodniu, w dniu jednym zrobić na przykład taki dzień bez plecaka, dzień gier albo lub coś innego fajnego, co Wam może się spodobać, misiaczki. Dlatego głosujcie na mnie. Papatki!
Cześć, nazywam się Ania Polak, mam 11 lat, chodzę do klasy 4B. Chcę zostać przewodniczącą samorządu uczniowskiego, ponieważ uważam, że jestem dobra i miła dla innych i daję dobry przykład. Chciałabym robić to jeszcze bardziej. Chcę również dawać dobry przykład młodszym, zarówno jak i starszym. Poprzez udział w samorządzie uczniowskim chciałabym wykazać się swoją wiedzą, współpracować w grupie i pokazać się w szkole z innej strony.
Hej, jestem Ala Gałka i chodzę do klasy 5B. Jestem pomocna, uczynna i bardzo kreatywna. Jako przewodnicząca chciałabym stale rozwijać zainteresowania uczniów naszej szkoły. Chciałabym także organizować więcej gier i zabaw, aby atmosfera w naszej szkole była jeszcze bardziej przyjemniejsza. Jestem też otwarta na Wasze pomysły. Zagłosujcie na mnie.
Dzień dobry, jestem Franciszek Skobal, kandyduję do samorządu uczniowskiego w naszej szkole. Chodzę do klasy czwartej A i interesuję się piłką nożną i ogólnie sportem. Jeśli na mnie zagłosujesz, to postaram się o niepytanie osób w dni ich urodzin, skrzynkę pomysłów, nocowanie dla uczniów klas 1, 3 oraz powyżej czwartej. Grupy będą nocować osobno. Więcej wycieczek, lekcje na świeżym powietrzu, międzyklasowe zawody piłkarskie dla wszystkich chętnych, dzień bez pracy domowej. Jeśli na mnie zagłosujesz, to głosu nie zmarnujesz. Dziękuję.
Cześć, mam na imię Lilena Wysoczańska. Chodzę do klasy czwartej B. W tym roku będę miała 11 lat. Chciałabym zostać przewodniczącą samorządu szkolnego, ponieważ lubię pomagać innym, a wiem, że będąc w samorządzie szkolnym będę mogła pomagać jeszcze bardziej niż do tej pory. Chciałabym dawać dobry przykład młodszym, jak i zarówno starszym klasom. Dziękuję za uwagę, głosujcie na mnie.
Cześć, nazywam się Maja Żebro i chodzę do klasy 5A. Kandyduję na przewodniczącą szkoły, ponieważ chciałabym zmienić ją na lepsze. Myślę, że Wy, jako wyborcy, powinniście na mnie głosować, ponieważ mam wiele fajnych pomysłów, które mam nadzieję, by się Wam podobały. Gdybym została przewodniczącą szkoły, postarałabym się o rozwinięcie Waszych zainteresowań w postaci zajęć dodatkowych, więcej dni tematycznych i przede wszystkim o to, abyście komfortowo czuli się jako uczniowie naszej szkoły. Mam wiele więcej pomysłów, które postaram się zrealizować, jak na mnie zagłosujecie. Dziękuję za uwagę.
To już wszyscy kandydaci. Dziękujemy za uwagę. Pa, pa!